Dzień dobry Państwu, witam w Głosie Brandysa na głos kropka live. Cieszę się bardzo, że nadal spotykamy się osobiście z naszymi gośćmi. Oby tak było jak najdłużej. Tym razem zawiało nas do Karwiny. Wracamy tutaj znowu, bo kiedy przejrzą Państwo sobie nasze archiwum, to oczywiście można znaleźć tam różne osoby związane z tym miastem. Z miastem związany jest i sam siebie określa jako Karwiniok Marek Konieczny. Cześć Marku.
Cześć.
Marku, dzisiaj będziemy poruszali różne tematy, bo jesteś taką osobą, która żadnej pracy się nie boi i ma wiele różnych pasji, które oczywiście rozwijasz, rozwijasz cały czas, bo jesteś młodym człowiekiem. Zacząłbym jednak od tego, od tej Karwiny. Tutaj się nie urodziłeś, mieszkałeś początkowo gdzie indziej, ale Karwiniokiem się czujesz i przez większość swojego życia mieszkasz właśnie tutaj.
Tak dokładnie jest. Pochodzę z Trzyńca, ale mieszkam już od, od dzieciństwa tutaj w Karwinie i chcę, żeby się to miasto rozwijało i żebym ja też mógł się w tym jakoś udzielać.
Właśnie o tym rozwoju miasta porozmawiamy w kontekście Twojego projektu, który rozwijasz w internecie, Visit Karwina. Przy tej okazji też wyjaśnimy sobie, co to znaczy content creator, ale to za chwilę. Dlaczego w ogóle zabrałeś mnie na przystań? W odcinek wcześniej, w poprzednim spotkaniu byliśmy w Żermanicach, rozmawialiśmy o żeglarstwie, ale dzisiaj nie będziemy rozmawiali o żeglarstwie, nie będziemy wypływali na te karwińskie wody. Niemniej jednak zabrałeś mnie tutaj na przystań. Dlaczego?
Jest takie symboliczne miejsce tutaj w Karwinie. Jest to miejsce odpoczynkowe, miejsce relaksu dla mieszkańców i odwiedzających ludzi w Karwinie. No i uważam, że każdy, kto przyjedzie tutaj, to miałby za- pewnie zajrzeć tutaj.
No, najczęściej chyba ja osobiście bywałem tu przy okazji różnych imprez muzycznych, no przede wszystkim Dolański Grom tu się odbywa.
Tak, odbywa się tutaj, ale także inne imprezy, które organizuje miasto.
Ty się tym miastem interesujesz. Myślę, że też to widać chociażby na Twoim koncie na Facebooku i w ogóle w ramach projektu, który rozwijasz, Visit Karwina, że to miasto Cię pasjonuje i że no, chcesz też dać kawałek siebie temu miastu. Dlaczego się na to zdecydowałeś?
Właśnie pierwsza taka myśl pojawiła się jakoś rok, rok i pół z powrotem. I było to na podstawie tego, że dużo artykułów w, w takich ogólnopaństwowych mediach czeskich pisały o Karwinie, że jest takie brzydkie miasto, umierające miasto, że dużo ludzi się wyprowadza, że tutaj nie jest nic pięknego, tylko szare kopalnie. I nie rozwijamy się tutaj, a ja uważam jako obywatel tego miasta, że jest trochę inaczej, że miasto się bardzo dynamicznie rozwija, że w ostatnich kilku latach bardzo zmieniło swoją twarz i uważam, że każdy miałby to miasto odwiedzić, zanim zacznie pisać takie artykuły albo krytyzować.
I dlatego namawiasz do Visit Karwina.
Tak.
Pod taką nazwą funkcjonuje strona na Facebooku, a Ty jesteś w ramach całego projektu content kreatorem, czyli twórcą treści. Tak by to chyba trzeba było wyjaśnić.
Tak.
Co w ramach tego robisz?
W ramach tego jest zaliczone dużo spraw. Jest to właśnie administracja stron internetowych w ramach zawartości, to znaczy jakieś tam artykuły, też multimedia różne, tworzenie nowych, kreatywnych rzeczy dla tych stron i potem także właśnie tworzenie zdjęć, filmików na social media, propagowanie tych rzeczy wśród ludzi i po prostu namawianie ludzi, żeby odwiedzili, żeby po prostu przybyli tutaj.
Jak w takim razie przekonać, przekonać no, nie tylko ludzi z regionu, ale w ogóle turystów z różnych stron, że Karwina to nie jest martwe miasto, ale wręcz przeciwnie?
Ja zdecydowałem się pójść tą formą, że będę robił bardzo jakościowe zdjęcia tutaj w okolicy, na przykład w Karwinie kopalniach, że będę robił zdjęcia, że będę pokazywał te tereny ludziom, ponieważ tam jest bardzo ładna przyroda. Historyczne centrum miasta tutaj też jest. No i uważam, że warto go pokazać, że dużo ludzi o tym nie wie, że Karwina jest historyczne miasto.
Czyli mówiąc w skrócie, ganiasz po Karwinie, ganiasz po Frysztacie z aparatem, z kamerą, także tutaj na przystani.
Tak.
To miejsce też wspominasz, no jesteś młodym człowiekiem, Ale jak wcześniej rozmawialiśmy, zanim umówiliśmy się na to spotkanie, to mówiłeś, że pamiętasz, że przystań kiedyś, mówiąc, czy wracając do Twoich lat dziecięcych, że to miejsce kiedyś wyglądało zupełnie inaczej.
Nie było tutaj takie boisko, jak jest teraz, nie było to tak ładne. Nie były tutaj takie duże koncerty, nie, ponieważ nie było tutaj na to miejsce i infrastruktura.
W takim razie mamy przystań. Ta przystań oczywiście się zmienia, a miasto też się zmienia. Ty starasz się dostrzegać te zmiany. Mówiłem o tym ganianiu z aparatem czy z kamerą, ale też latasz nad Karwiną.
Tak.
Ale chyba nie samolotem.
Nie, latam z dronem.
Czyli także zdjęcia z lotu ptaka. Na dron oczywiście musiałeś mieć licencję.
No tak. Są różne formy licencji, no i właśnie ja mam tak, że mogę publikować te zdjęcia właśnie na Facebooku i na stronach internetowych.
Jakie są Twoje plany wobec tego całego projektu Visit Karwina? Mówimy z jednej strony o tym, żeby ten wizerunek miasta y, trochę polepszyć, żeby to miasto pokazać w lepszym świetle, y, turystycznie przede wszystkim. Y, W którą stronę chciałbyś pójść?
Projekt już się rozszerza, ponieważ Visit Karwina ma bardzo duży sukces, sukces między ludźmi. No, w ciągu niespełna trzech miesięcy ponad pięćset osób już śledzi aktywnie jak strony internetowe, tak social media. No i ponad pięćdziesiąt procent tych osób jest spoza granicy, czyli nie są z Karwiny, z Czech, ale także z Polski, z Słowacji najczęściej bywają, ale także z innych państw. No i chcę rozszerzyć projekt o następne świetne pomysły. Chciałbym także propagować inne kreatywne osoby, które tutaj w mieście działają.
Nie tylko miejsca, ale też osoby.
No tak, także osoby, ponieważ Karwina ma bardzo dużo y, świetnych osób, które są rozlatane po całym państwie i nie tylko. I ludzie nawet nie wią, że właśnie pochodzą z Karwiny.
Oczywiście trzymam kciuki za te wszystkie pomysły, za rozwój tego projektu. No, Państwa zapraszam do tego, żeby w mediach społecznościowych kliknąć i dać lubię to temu projektowi Visit Karwina. Ale oczywiście to nie wszystko, jeśli chodzi o Twoją działalność. Ja bym teraz, jeśli pozwolisz, chciał wrócić do wakacji, no bo niestety spotykamy się w takiej aurze już jesiennej, wieje, zimno, już się człowiek ubiera i, i, i raczej sięga wspomnieniami w stronę minionych miesięcy, tych ciepłych. Ty w tym upale, cieple, w tej wakacyjnej atmosferze zdecydowałeś się na pokonanie długości całego wybrzeża Bałtyku piechotą.
Tak jest.
Brzmi to no, niesamowicie, bo oczywiście każdy z nas nie ma żadnego problemu z tym, żeby wsiąść do samochodu i zajechać nad Bałtyk. Zresztą część naszych widzów tak spędza wakacje. Ale ty wybrałeś się co, pociągiem nad, nad wybrzeże i tam już plecak na plecy i idziemy?
Tak było. Pojechałem tutaj z niedalekich Chałupek pociągiem wprost do Szczecina i tam stąd wyruszałem na długą podróż aż do Gdańska.
Szczecin, Gdańsk. Ile ci wyskoczyło kilometrów?
Niespełna pięćset kilometrów przeszedłem.
Tyle w nogach.
Tak.
Bolało?
Na początku tak, ale potem ciało już się przyzwyczaiło i z każdym dniem była trasa lżejsza i lżejsza.
Skąd w ogóle, chłopie, taki pomysł, żeby wziąć plecak na plecy i iść całe wybrzeże?
Ja już kiedyś zrobiłem podobne podróże, ale nie zupełnie tylko piechotą, ale pociągami przejechałem Czechy i Słowację. No i w tym roku chciałem pokonać szlak Świętego Jakuba. Konkretnie był to szlak przez Portugalię, ale nie wyszło mi z powodu, że Portugalia ciągle była z powodu sytuacji epidemiologicznej na strefie czerwonej.
Mhm.
No i zdecydowałem znaleźć jakiś inny szlak, który byłby całkiem blisko i, i łatwy do pokonania.
I padło na Polskę.
I padło na Polskę, ponieważ tam był szlak, europejski szlak długodystansowy. Ale w trakcie pokonywania tego szlaku stwierdziłem, że jest także szlak Świętego Jakuba, niebieski. No i zdecydowałem się iść nim, ponieważ był bardziej, był bardziej zróżnicowany.
Jak się do takiej wyprawy przygotowałeś?
Nie było to jakoś specjalnie, żebym się przygotowywał.
No ale co, spakowałeś plecak i po prostu?
W sumie tak, spakowałem plecak i pojechałem. Ja jestem przyzwyczajony już chodzić tutaj w Beskidach albo też w Tatrach z plecakiem, z techniką właśnie, którą noszę, aparatem, kamerą, czyli obciążenie mam i Tatry są trochę bardziej trudne na pokonywanie niż równe wybrzeże Bałtyku, czyli było, byłem już trochę przyzwyczajony z takich właśnie wypraw.
Czyli obciążenie zawsze masz. Mhm. E, ważyłeś ten plecak, zanim wziąłeś go na plecy, żeby wiedzieć, nie wiem, masz jakiś taki swój limit kilogramów?
Chciałem wejść się, wejść się do dziesięciu procent masy ciała, ale to mi nie wyszło, ponieważ miałem trzynaście kilo i to było trochę więcej.
Mhm. No, na pewno, jak tak patrzę na ciebie, to, to nie jest dziesięć procent. Ale okej, ostatecznie udało się spakować tak, żeby iść swobodnie przed siebie z tym plecakiem tych prawie pięćset kilometrów. Wyruszasz ze Szczecina, to był który dzień? W sierpniu? Czy w lipcu jeszcze?
To było w lipcu, w siódmym.
Czyli wyruszasz w lipcu ze Szczecina. No i co, jakieś komplikacje po drodze? Czy ta trasa przebiegała tak gładko, że idziesz sobie aż do Gdańska?
Większość trasy była bardzo spokojna, spotkałem się z masą świetnych ludzi. Szczególnie byli to harcerze, moi przyjaciele, z którymi się już skontaktowałem wcześniej.
Bo sam jesteś harcerzem, o tym też będziemy dzisiaj rozmawiać.
Tak. No i były także osoby obce, które po prostu zatrzymały mnie po drodze, ciekawiły się, dlaczego przemierzam jakąś tam małą wioskę, w której mieszka pięćdziesiąt osób z plecakiem i na przykład leżę sobie tam w polu albo odpoczywam gdzieś po drodze.
Co ten wariat tu robi, nie?
Tak.
<laughs>
Często mówili o mnie wariat z Śląska, bo było słychać ten akcent, który mam.
Akcent. Mhm. Y, idziesz sobie szlakiem świętego Jakuba. Po tych iluś dniach podróży nadchodzi jakiś kryzys?
No, po kilku dniach pojawiły się takie momenty, że czułem zmęczenie i byłem na siebie lekko wkurzony, że co to zrobiłem, że dlaczego ja tutaj poszedłem. Ale to musiałem przegryźć i iść dalej.
Był taki moment, że powiedziałeś sobie, ale niech to wszystko diabli wezmą, wsiadam w pociąg w połowie trasy i wracam do domu, do Karwiny?
Nie był taki moment, żebym powiedział, że zaraz pakuję się i w najbliższym mieście wyjeżdżam do domu. Ale w tych trudnych momentach po prostu powiedziałem sobie, że jeszcze chwilę tak będzie, to <laughs> naprawdę się dalszy dzień spakuję i pojadę. Na szczęście zawsze się sytuacja uspokoiła i tak, i odkładała się, odkładała się i wreszcie już byłem w Gdańsku i nie było co odkładać.
I ta decyzja się odkładała <laughs> w czasie. <laughs> No i dotarłeś szczęśliwie na miejsce. Jakie w ogóle doświadczenia przywiozłeś potem z powrotem do Karwiny? Czego cię ta podróż nauczyła? No bo każda podróż czegoś uczy.
Nauczyła mnie to, że muszę, chociaż jest coś bardzo trudne, to muszę po prostu przejść to i wytrwać ten cel, który mam. Że po prostu jest ten jeden punkt, za którym idę, to marzenie i nie mogę się poddać. To mnie nauczyło najbardziej. I także po prostu różne projekty, które chcę teraz zrobić w następnym czasie, to będę pewnie miał większą motywację to zrobić.
Mhm. To się przydaje, żeby ukończyć, żeby zakończyć to y, przedsięwzięcie, y, które człowiek podjął.
Pewnie.
Marku, bo ta podróż skończyła się w Gdańsku, ale już gdzieś tam z tyłu głowy y, czułeś, czy coś ci podpowiadało, że y, a mało, mało, jeszcze muszę spróbować czegoś. Już planowałeś sobie coś kolejnego?
To znaczy ja bardzo uwielbiam podróżować i pewnie to nie była ostatnia podróż.
Nie wiem, czy będzie kolejna właśnie szlakiem Świętego Jakuba, ale pewnie coś podobnego się pojawi.
To ile dni spędziłeś w drodze tych prawie pięćset kilometrów?
Od czasu, kiedy wyszedłem, to było piętnaście dni do momentu, kiedy stanąłem w Gdańsku na rynku.
Mhm. A tego marszu e, w ciągu jednego dnia, ile godzin dałeś radę iść przed siebie?
Ja zazwyczaj wychodziłem około siódmej, szóstej, siódmej rano, a podróż zakończyłem około szóstej, siódmej wieczorem, czyli pół dnia, ale w tym czasie także spędzałem czas właśnie z różnymi ludźmi, gadaniem, tam jakimś obiadem, po prostu położeniem się gdzieś do pola i rozmyślaniem, patrzeniem na niebo, na chmury.
Mhm.
Takie momenty trzeba przeżywać i myślę, że to był taki fajny relaks.
No pewnie, że tak. Czy masz jakieś takie miejsca, do których chętnie wracasz pamięcią, które cię w jakiś sposób zainspirowały, może które odkryłeś też dla siebie i, i, i gdzieś tam kawałek duszy zostawiłeś w tych miejscach nad Bałtykiem?
Tak, były miejsca, które mi się bardzo podobały, w których fajnie wypocząłem. Chodzi na przykład o bazę harcerską Szklana Huta, która leży nad Bałtykiem. Polecili mi ją harcerze w Lęborku, u których byłem dzień, dzień wcześniej. No i spędziłem tam niesamowity dzień na tej bazie. Bardzo miło mnie tam przywitali. No i na to miejsce wspominam chyba najbardziej.
W tym momencie płynnie przechodzimy do następnego tematu, właśnie do harcerstwa. Ja szczerze mówiąc bardzo się rozmarzyłem teraz i już przeniosłem myślami do urlopu <laughs> nad Bałtykiem, ale to daj Boże za rok. Marku, sam jesteś przybocznym drużyny harcerskiej Wielka Niedźwiedzica w Karwinie. Dobrze mówię?
Tak.
Jeszcze jako ten dwudziesto czy dwudziestojedenlatek cały czas w harcerstwie jesteś. To się chyba wiąże z tym, co powtarzają ci najstarsi harcerze, że harcerzem zostaje się na całe życie. Też tak myślisz?
Też myślę, że tak jest.
Dlaczego? I w ogóle w czym to harcerstwo w twoim życiu ci pomaga? Oprócz spakowania plecaka na podróż. <laughs>
Harcerstwo nie jest tylko jakieś tam kółko pozaszkolne, ale jest to dla nas, którzy jesteśmy w tym tak długo, cały styl życia. Bardzo dużo rzeczy nas to nauczyło, bardzo dużo rzeczy pomogło nam to zorganizować, załatwić i tak dalej. No i uważam, że nie jest to takie tylko chwilowe, ale naprawdę to jest na całe życie.
Teraz jesteś w takim momencie tego harcerskiego życia, że stałeś się dla młodszych też instruktorem, prowadzisz zbiórki. Jak to wygląda?
Tak, ostatnie dwa lata już prowadzę też zbiórki, organizuję wycieczki, biwaki i tak dalej.
I jest to <laughs> bardzo fajne dla mnie, że posunąłem się do takiego etapu.
Jak to wygląda w ramach tej drużyny karwińskiej Wielka Niedźwiedzica? W ogóle w jakiej kondycji jest to karwińskie harcerstwo?
Uważam, że jest w dobrej kondycji, członkowie przybywają.
A ty jak zaczynałeś w ogóle? Do tej Wielkiej Niedźwiedzicy jakoś przyszedłeś? Czy ta Wielka Niedźwiedzica cię zaprosiła w swoje szeregi?
Tak. Pamiętam, kiedy była lekcja języka polskiego w karwińskiej podstawówce w szóstej klasie. No i przyszli tam tak dwaj chłopacy w mundurach, myślałem, że to jacyś żołnierze i zaczęli tam pokazywać kronikę o harcerstwie, że jeżeli jesteśmy zainteresowani ich działaniem, to możemy przyjść w piątek na zbiórkę. No i ja najpierw nie chciałem tam iść, ale po chyba miesiącu się zdecydowałem, że spróbuję pójść na tą zbiórkę. Mega fajnie mnie tam przywitali. No i już zostałem teraz prawie dziesięć lat w harcerstwie, no.
Skoro tak przywitali, no to nie można było przecież odejść.
No tak, dokładnie.
Jeśli mielibyśmy rodziców dzieci albo też niektórych młodszych naszych widzów przekonać do tego, żeby dołączyć czy to do Wielkiej Niedźwiedzicy, czy w ogóle do innych drużyn działających w ramach harcerstwa polskiego na Zaolziu, to jakbyś, jakbyś to zrobił? Dlaczego warto?
Harcerstwo nauczy dzieci pewnych wartości, pewnych rzeczy, które ciężko nauczą się po prostu gdzie indziej, w innym kółku, na przykład jakimś tam sportowym. Jest to pewna braterskość, pewna forma przyjaźni, która zostaje już na zawsze, która nie zmieni się. I uważam, że to jest najlepsze, że po prostu te wspomnienia i to, co się nauczymy w tej drużynie, to już nigdy nie zniknie.
A gdzie jako harcerze tej Wielkiej Niedźwiedzicy się w Karwinie spotykacie?
Swoją harcówkę mamy w polskiej szkole podstawowej w Frysztacie. No i kiedy jest ładna pogoda, wiosną, latem, jesienią, to staramy się jak najwięcej zbiórek robić w parku, w parku, w terenie, nad rzeką.
Gdzieś w terenie, tak?
No i takim naszym ulubionym miejscem był kasztanowiec, który kilka lat temu zetli. Pod tym właśnie
Ale gdzie ten kasztanowiec? Gdzieś tu w, w okolicy?
jest kawałek tutaj od miejsca, gdzie siedzimy, od przystani.
Aha. Aha.
Spotykaliśmy się tam regularnie, był to taki <laughs> symbol naszych letnich zbiórek.
I co, pozostał sam pień ścięty?
No i nie wiem, jak teraz to miejsce wygląda, już jakiś czas tam nie byłem, ale przejdziemy się tam i zobaczymy.
To może zajrzymy, zobaczymy. Okej, w takim razie jesteśmy umówieni.
Jeśli mówimy o harcerstwie polskim na Zaolziu, to oczywiście potrzeba też takich troszkę starszych kolegów, instruktorów drużynowych i tak dalej, i tak dalej, żeby się to harcerstwo rozwijało, no i zostawało oczywiście na całe życie. To harcerstwo, myślę, i w ogóle też jakieś otwarcie na, na świat, to pomaga Ci w pracy dziennikarskiej, bo o tym jeszcze dzisiaj nie rozmawialiśmy. No a myślę, że część naszych widzów pewnie kojarzy Cię jako dziennikarza Zwrotu.
Tak, dokładnie jest.
I tam też te różne treści, może nie pod szyldem, jak mówiliśmy wcześniej, content <laughs> creatora, ale dziennikarza, już trzymajmy się tego nazewnictwa, te treści tworzysz.
Tak, tworzę treści. Już to jest y, jakoś rok i pół niespełna, y, co tworzę zdjęcia i artykuły na portalu Zwrot.
Mhm.
I uważam, że też mi to bardzo pomogło w tej właśnie działalności w ramach <laughs> content creatora na moim portalu i to był taki punkt startowy, no. Bardzo mnie to rozwinęło i jestem za to bardzo wdzięczny.
No i w tym zwrocie nastąpił zwrot akcji. <laughs> W stronę właśnie innych projektów również.
No tak.
Marku, ja bardzo mocno trzymam za Ciebie kciuki we wszystkich tych działaniach. Jest tego, jak Państwo słyszą, bardzo wiele. No i na koniec muszę zapytać jeszcze o jakieś marzenie, no bo przed Tobą, proszę ja Ciebie, świetlana przyszłość. Przecież jako młody człowiek to możesz powiedzieć wprost, że świat stoi przed Tobą otworem.
Pod szyldem moich projektów i moich działań chciałbym robić ciekawe rzeczy dla ludzi. Są to, chodzi o dobre rzeczy, które jakieś tam projekty na przykład charytatywne albo y, związane z jakąś pomocą też innym. I to jest takie moje największe marzenie, y, które mam.
I tu się też przejawiają te wartości wyniesione z harcerstwa.
Tak, chodzi o projekty, które mają sens i niektóre już są teraz w przygotowywaniach, a niektóre dopiero powstaną w przeciągu następnych kilku lat. Zobaczymy, co będzie.
Powodzenia, Marku. Ja, drodzy Państwo, myślę, że jeszcze nie raz usłyszą Państwo to nazwisko Marek Konieczny. Bardzo dziękuję za to spotkanie. No i do zobaczenia w Karwinie, w Karwinie, którą, dodajmy, warto odwiedzić. No i Państwa zachęcamy też, by odwiedzić projekt Marka Koniecznego, Visit Karwina na Facebooku i odwiedzajcie nas również na Facebooku, YouTubie, Instagramie i Twitterze. Tam jesteśmy obecni jako głos kropka live. Można znaleźć oczywiście na naszym portalu i we wspomnianych mediach poprzednie odcinki naszych spotkań w ramach Głosu Brandysa. Przekroczyliśmy już, drodzy Państwo, czterdziestkę. E, mówią, że po czterdziestce zaczyna się życie, więc myślę, że przed nami jeszcze wiele, wiele ciekawych spotkań. Do zobaczenia!